Dzień dobry, cześć, z tej strony Wilku, witam was bardzo serdecznie w krótkim filmie informacyjnym, w którym mam wam do przekazania kilka informacji. Chciałbym dziś pomówić o live'ach, także o tym, co w najbliższym czasie na kanale będzie, a czego nie będzie. Więc przechodzimy, słuchajcie, do pierwszej kwestii, czyli do live'ów. Dzisiaj chciałem zrobić live'a o godzinie dwudziestej. Będzie to live bardzo testowy, bo robiony na innym serwisie niż zwykle. Dzisiaj nie streamujemy na YouTubie, spróbujemy sobie Hitboxa, na którym wydaje mi się, że będzie się przyjemniej wam te streamy oglądało. Będą live'y łatwiejsze, przystępniejsze na urządzeniach mobilnych, e, także dla mnie trochę wygodniejsze, bo łatwiej tutaj się czyta czat. Na YouTubie naprawdę miałem z tym wielokrotnie duże problemy. E, również plusem dużym jest to, e, że no tutaj, co tu dużo mówić, trochę może kontrowersyjnie powiem, ale idzie coś zarobić, więc również będzie to jakiś profit dla mnie, ale profit też dla was, bo co najmniej dwadzieścia procent z tego, co tutaj uda się wyciągnąć z tych pojedynczych reklam, które e, zostaną wyświetlone, chciałbym przekazać na nagrody, więc co jakiś czas na pewno będą jakieś giveawaye. Także na Wilku Games was zapraszam, na kanał Wilku Games właściwie, na Hitbox T V, link macie tutaj, również będzie on dodany w opisie. E, a co do tych giveawayów, to, to chciałbym tutaj zmienić trochę koncepcję. Nie będzie to tak jak zwykle, że piszecie kropka gra i tak dalej. Wystarczy się do nich po prostu zgłosić przez stronę Gleam kropka i o. Ja już pokażę wam, jak to, jak to działa. Można się tutaj za, zalogować bez problemów, korzystając z wielu, wielu rzeczy. Coś mi internet zamulił, ale już za sekundę powinno to się wszystko wyświetlić. Możecie się zalogować na tej stronie, która jest całkowicie bezpieczna. Od razu wam tutaj tyle powiem, że nie musicie się tego jak najbardziej bać. Możecie się zalogować przez maila, przez Facebooka, przez Instagrama, przez SoundClouda i przez Twittera. No i warunkiem udziału w tym giveawayu jest to, że subskrybujecie ten kanał. Nie chciałbym, żeby wygrywały nagrody z tego giveawaya osoby, które totalnie nie są związane z tym, co ja robię. Chciałbym jednak, żeby mm, wygrywały nagrody osoby mnie faktycznie oglądające albo chociaż subskrybujące kanał. Więc y, trzeba mnie zasubskrybować i ja kanał jak najbardziej y, subskrybuję, aczkolwiek tutaj teraz tego nie zobaczycie. Inne rzeczy, które możecie zrobić, żeby zwiększyć swoje szanse w tym giveawayu, to jest odwiedzenie strony mojej na Facebooku, wcale jej nie musicie lajkować, ale oczywiście do tego zachęcam, dołączenie do mojej grupy na Steamie, no i odwiedzenie strony, na której streamuję, czyli hitbox kropka T V ukośnik Wilku Games. Także to tyle, jeśli chodzi o kwestie live'owo, e, giveawayowe, do tego Was bardzo serdecznie zachęcam. Myślę, że mm, warto naprawdę się do tego zgłosić, fajne gierki są do wygrania. E, Mam nadzieję też, że streamy będą dla Was ciekawe, a jeśli chodzi o jeszcze inne rzeczy, które mam do, mam do przekazania, to jest ich tutaj dzisiaj niewiele, ale, ale no, warto chyba przekazać, więc y, dzisiaj nie będzie odcinka z Prison Architect o czasie, będzie on troszeczkę później, myślę, że około dwudziestej się pojawi, no bo dzisiaj wiecie, piątek jak to piątek, dzień trochę zabawowy dzisiaj, e, z pewną gwiazdą YouTube'a sobie troszeczkę balujemy, więc e, przepraszam za to, że odcinek będzie trochę później, no ale niestety właśnie, no taka rzecz będzie miała miejsce, więc około dwudziestej Prison Architect, odcinek z T S-a dzisiaj się nie pojawi, e, ale już za tydzień powinno wszystko być w normie, także za to przepraszam, mm, postaram się wam to wynagrodzić dzisiaj.
Na testowym live'ie. Tak jak o live'ach mówiłem, e, że one będą robione na Hitboxie, to dzisiaj o dwudziestej live z Doty, bardzo testowy, mam nadzieję, że parę osób się zjawi, no i że będziecie mieli okazję, żeby ocenić, jak to tam wygląda. No bo nie wiem, właśnie zastanawiam się nad tym, czy przejść właśnie z YouTube'a na Hitboxa, czy też nie. Wydaje mi się, że parę plusów takiego przejścia by było. Także z mojej strony to wszystko, ja was e, żegnam teraz. E, koło mnie tutaj siedzi taki jeden i, <laughs> i sobie prycha na to, co mówię, ale tak, taki krótki newsik. E, czekajcie na coś, co razem ze... Mogę chyba zdradzić? Mogę zdradzić? Nie, nie mogę, nie pozwala mi, ale z pewną gwiazdą YouTube'a e, zorganizuję w najbliższym czasie. Czekajcie na to, nowe newsy już w przyszłym tygodniu. Eee, także to tyle w tym odcinku informacyjnym. Zapraszam na dzisiejszego streama o dwudziestej. Dota dwa prawdopodobnie będzie grana razem z panem Michałem i być może jeszcze kimś. Także teraz to już wszystko z mojej strony. Jeszcze raz przepraszam za te opóźnienia, za braki w dzisiejszej ramówce, ale postaram się, żeby w najbliższym czasie ich praktycznie nie było. Także z mojej strony to wszystko. Dzisiaj trochę odświętnie tak tutaj koszulę ubrałem. Brakuje krawata, ale cóż. E, teraz to wszystko. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!